Siemaneczko, siemaneczko, ja na przekór, plus czterdzieści stopni, ja na rowerku. Także lecimy na basenik, później coś dobrego zjeść i nie poddamy się pogodzie. Chciałbym wam dzisiaj w dzisiejszym odcinku opowiedzieć więcej o mojej walce na M M A V I P, czy ona w ogóle dojdzie do skutku. Także zapraszam do oglądania i obserwacji i subskrybowania. A teraz jedziemy na obiadek, także życzcie mi smacznego, zaraz się podzielę tym, co jadłem. O, tam mieszkam i muszę tam dojechać. A jak spalić szybko obiadek, który zjadłem? Cyk. Bam. Pomalutku już dojeżdżam do końca, do domu. Dlatego tutaj nagram dla was coś o M M A V I P, a mianowicie być może zawalczę na najbliższej gali. Wszystko zależy od tego, jak włodarze do tego podejdą, bo myślę, że zasięgi względem nawet innych zawodników były dość spore, bo ich zakontraktowany jeden zawodnik miał jedną trzecią, z czego sam sobie komentował większość z trenerami, a ja miałem naprawdę, możecie zobaczyć na ich stronie, albo wiecie co, załączę wam tutaj, zobaczcie ile ja mam, a teraz zobaczcie ile chociażby Sonic miał, więc mam nadzieję, że się uda, że będziecie mnie w końcu widzieli w klatce. Dlaczego, dlaczego freak fight? Ano dlatego, że no ja nie mam czasu, e, trenować jak zawodowiec, czyli dwa razy dziennie, poświęcić się temu, e, zadbać o odpowiednią regenerację. Pracuję po czternaście godzin. Ja naprawdę łykam godzinę, dwie w ciągu dnia na trening. Jak zrobię pięć sześć jednostek w ciągu tygodnia, to jest petarda. Naprawdę. Trenera jako takiego pierwszego też na chwilę obecną nie mam, więc tak naprawdę poniekąd robię wszystko sam, pomagają mi znajomi, co, co, co już nie coś, coś umieją. E, i tak jakoś to, e, układamy te puzzle. E, być może zobaczycie mnie na najbliższej, e, konfie, ale to też mówię, czekam na info, wszystko zależy od włodarzy. Ja będę gotów na pewno, będę gotów na każdego rywala, aczkolwiek chociaż mam jednego, nie będę mówił kogo. E, ale co? Czy zawalczę? Jeszcze tego nie wiem, mam nadzieję, że tak. E, robię wszystko, żeby było git, żeby gdzieś tam, e, pokazać się z innej strony niż tylko treningi na siłowni. E, także śledźcie profil, zasubskrybujcie ten kanał i dołóżcie wszelkich starań w Instagramie M M A V I P, e, żebym zawalczył, czyli lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, m-, polubcie również stronę M M A V I P. E, a ja pędzę do domku. Trzymajcie się, do następnego piona.